Cześć, witam Was po krótkiej nieobecności. Zapraszam na kolejny makijaż krok po kroku. Tym razem chciałam przygotować coś takiego dosyć, powiedzmy, stonowanego, biorąc pod uwagę moje makijaż zazwyczaj. Coś takiego uniwersalnego, co nadawałoby się na przykład na studniówki. Mam nadzieję, że nie przegapiłam jeszcze sezonu studniówkowego. Czy na imprezę karnawałową, czy na każdą inną imprezę w ciągu roku. I tutaj jest taki makijaż właśnie bardzo uniwersalny. Kolory można w nim łatwo dostosować do swojego odcienia tęczówki, więc myślę, że być może będzie on dla Was przydatny. Jeżeli interesuje Was, jak go wykonałam, oglądajcie dalej. Zaczęłam od bazy pod cienie. Dzisiaj była to baza z firmy Too Faced, Shadow Insurance. I następnie nałożę bazę taką jakby kolorową, która będzie nam podbijała kolory jaśniejszych cieni, które nałożę za chwilę. I jest to cień z firmy Illamasqua, nazywa się Cream Pigment w odcieniu Dab. Nakładam go na serdeczny palec i aplikuję mniej więcej tak na jedną trzecią powieki od wewnętrznego kącika. W zewnętrznym kąciku nie jest on konieczny, ponieważ tam będziemy nakładać ciemniejszy cień. Teraz użyję paletki Bare Minerals. Jej nazwa to jest September Issue. I użyję cienia takiego brzoskwiniowo-jasnobrązowego. Tutaj nazywa się Très Chic. I będę go nakładała pędzelkiem do rozcierania w załamaniu powieki. Najlepiej to załamanie powieki znaleźć patrząc lekko w dół. Wtedy widzimy tutaj dokładnie, że tutaj nam się kończy jakby ta powieka ruchoma. Więc nakładam go tutaj i wyciągam także do góry. Następnie użyję pędzla z Inglota siedem F S oraz cienia ponownie z paletki Bare Minerals. Tym razem będzie to cień ten najjaśniejszy, taki biały, nazywa się Silhouette. I nałożę go pod łuk brwiowy. On lekko, y, ma takie lekko perłowe wykończenie, więc y, będzie na pewno ładnie wyglądał w sztucznym świetle, będzie ładnie opalizował. Ale nie jest też taki bardzo perłowy, więc nie będzie się to gryzło z tym, co mamy na powiece. Moim zdaniem przynajmniej. Następnie sięgnę po kolejny cień, tym razem będzie to cień brązowy, nazywa się Ensemble. I nakładam go pędzelkiem kulką w zewnętrznym kąciku oka, takim pędzlem. Nakładam go takimi kolistymi ruchami. Na razie chodzi mi tylko o dobre y, umiejscowienie cienia.
I następnie sięgnę po pędzel z MACa numer dwieście siedemnaście, który troszeczkę wyczyściłam, ponieważ chcę nim tylko rozcierać, więc powinien ten pędzel być czysty. Jeżeli robicie jedno i drugie oko w tym samym czasie, być może ten pędzel Wam wystarczy. Ja preferuję do rozcierania używać pędzla czystego, więc lekko go sobie przeczyściłam. I kolistymi ruchami, trzymając pędzel na końcu trzonka, rozcieram ten cień. Na razie zostawię to w ten sposób i przejdę do nałożenia cienia na całą powiekę ruchomą. Będzie to cień Glitterati, ten taki tutaj opalizujący, różowo-złoty, powiedziałabym, cień. Bardziej różowy, ale nie jest taki bardzo chamski róż. I nakładam go pędzlem z Sigmy E sześćdziesiąt, takim dużym pędzlem do cieni. I tym samym pędzlem, ponieważ on ma takie dosyć ostre wykończenie, nałożę ten cień także na dolną powiekę w wewnętrznym kąciku. I teraz wracam do pędzla kulki i cienia brązowego i dalej buduję ten kolor w zewnętrznym kąciku. Następnie sięgnę po paletkę z Urban Decay, nazywa się Smoked, i użyję tego brązowego cienia, nazywa się Backdoor, żeby jeszcze ten zewnętrzny kącik przyciemnić. I nakładam go tym samym pędzlem kulką, skupiając się tutaj już teraz głównie na tym zewnętrznym kąciku. I dalej rozcieramy. Tutaj jest dużo rozcierania w tym makijażu. Następnie użyję cienia Twilight z firmy Makeup Geek i takim pędzelkiem do nakładania cieni, ten był dołączony do paletki Naked dwa z Urban Decay. Nałożę go na granicy tych dwóch cieni tutaj, na granicy tego ciemnego brązu i tego jasnego, rozświetlającego koloru. A następnie takim pędzlem do rozcierania ten sam cień nałożę na górne granice tego ciemnego cienia tutaj w zewnętrznym kąciku, dla lepszego roztarcia również.
Na dolnej powiece zacznę od nałożenia tego cienia brązowego, ciemnego, matowego Ensemble z paletki Bare Minerals. I nałożę go takim pędzelkiem typu pencil brush, dosyć ostro wykończonym. I nałożę go w zewnętrznym kąciku, żeby się połączył z tymi ciemnymi cieniami, które mam na górnej powiece. A na dalszą część nałożę cień Last Dance z Makeup Geek. Tym samym pędzlem na razie. Tak troszeczkę, żeby się te cienie dwa połączyły tutaj. I ten nakładam także na całą długość niemalże powieki dolnej. A w samym wewnętrznym kąciku nałożę jeszcze raz ten cień Glitterati, ten taki jasny róż, który nakładałam na górnej powiece. I rozświetlę wewnętrzny kącik tym samym cieniem, który nakładałam na łuk brwiowy. I tylko w samym wewnętrznym kąciku go tutaj nałożę. I ja jeszcze lubię to na koniec wszystko rozetrzeć takim dużym pędzlem tutaj w tym miejscu. Kolejnym krokiem w tym makijażu będzie nałożenie linera. Ja użyję linera z firmy Too Faced. To jest Freeway Lining Tool, czy Lash Lining Tool. I to jest taki fajny liner. Być może już go kiedyś widziałyście na filmikach YouTube'owych. On ma tutaj takie trzy jakby yy, wykończenia, takie trzy końcówki, tworzą takie jakby widełki. Jak odwrócimy go w tą stronę, to jest jakby jedna. Więc można nim na różne sposoby malować sobie kreski. Czy na przykład tylko zaznaczać linię rzęs, tak ją zagęścić, czy rysować normalne kreski. Jest to bardzo uniwersalne narzędzie do rysowania kresek. Ja sobie narysuję taką delikatną kreskę, którą mam na tym oku. Nie za grubo. I też nie będę jej wyciągała do samego wewnętrznego kącika, żeby on jednak był tutaj najbardziej rozświetlony. I teraz jeszcze, żeby ta kreska nie była tak ostra, ponieważ makijaż jest dobrze roztarty, więc ta kreska tutaj się za bardzo moim zdaniem odznacza. Chociaż to jest y, kwestia tego, co kto lubi. Ja po prostu nałożę y, taki cień, ten ciemny brązowy Ensemble z paletki Bare Minerals, takim y, pędzlem typu pencil brush. Nałożę go na granicy górnej tej kreski, żeby ją lekko rozetrzeć, żeby się ładnie połączyła z tymi cieniami w zewnętrznym kąciku.
I wtedy ładnie nam ta kreska jakby y, zanika. I jeszcze raz lekko to wszystko rozcieramy. I makijaż jest gotowy. Teraz wystarczy podkręcić, wytuszować rzęsy, ewentualnie nałożyć rzęsy sztuczne i wykończyć makijaż twarzy. I tak prezentuje się skończony makijaż. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i że być może wykorzystacie go przy najbliższej okazji. A ja teraz pokażę Wam jeszcze, czego użyłam, a czego w filmiku nie widziałyście. Zacznę może od tuszu do rzęs. Tym razem użyłam tuszu z firmy Hourglass, Film Noir. Nie jest to najgorsza maskara, całkiem nieźle rzęsy rozdziela, dobrze je pogrubia tak delikatnie, nie sklejając przy tym, ale moim zdaniem troszkę za mało wydłuża, więc myślę, że ponownie jej nie kupię. Tą kupiłam w zestawie, więc mi się w miarę opłacało. Jeżeli chodzi o podkład, dzisiaj użyłam podkładu z firmy Mehron. To jest firma taka bardziej, powiedzmy, profesjonalna. I to jest podkład w kremie, nazywa się Celeb H D Pro. I odcień, który mam, to jest M E dwa, czyli medium odcień dwa. Następnie puder. Puder Ben Nye Media Pro H D. Puder taki bezbarwny, kolor H D C zero zero, czyli colorless. Jeżeli chodzi o korektor pod oczy, używam korektora z firmy I T Cosmetics Bye Bye Under Eye, który ostatnio jest moim ulubieńcem. Naprawdę, mimo że jest dosyć taki gęsty, czego ja zazwyczaj nie lubię w korektorach, w tym przypadku naprawdę bardzo mi on odpowiada. Następnie bronzer. Dzisiaj używam bronzera z firmy Cargo. Odcień Light, jak zwykle już go widzieliście wielokrotnie w moich filmikach. I róż, tym razem chciałam coś takiego bardziej może ciepłego, ponieważ makijaż jest raczej w takiej tonacji chłodniejszej, więc użyłam różu z firmy M A C Immortal Flower. To jest róż o wykończeniu satin, czyli takie dosyć satynowe. A na usta również szminka w takim raczej cieplejszym odcieniu. Jest to um, Clinique Chubby Stick, czyli taki balsam koloryzujący. On nadaje dosyć intensywny kolor, moim zdaniem, wystarczająco intensywny, żeby było go widać, ale też nie jest to taki kolor, który będzie nam mm, odciągał uwagę od oczu. I kolor to jest zero cztery Mega Melon. Teraz zapraszam Was jeszcze na mojego bloga, gdzie będzie więcej zdjęć makijażu oraz lista kosmetyków, których użyłam, jeżeli czegoś nie wyłapałyście z mojej teraz gadaniny. A ja się już z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmikach.